Budowa drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską wchodzi w decydujący etap. Pierwsza część zamknięta będzie i kończona we wrześniu tego roku. Natomiast etap, na którym się znajdujemy, etap drugi związany z obudową brzegów rzeki Elbląg oraz z robotami czerpalnymi na tej rzece, wchodzi też w etap decydujący. W tej chwili jesteśmy na półmetku czasookresu realizacji prac, natomiast roboty konstrukcyjne wyprzedzamy. Wyprzedzamy roboty związane z pogrążaniem ścianek szczelnych, z ich kotwieniem, z wykonywaniem kleszczy stalowych, natomiast troszeczkę musimy nadgonić czas związany z robotami żelbetowymi. Elementem bardzo ściśle związanym z drugim etapem jest też droga powiatowa oraz most w Nowakowie, który budujemy jako nową przeprawę. Tu też w tej chwili jest wykonywana już konstrukcja stalowa w miejscu, w miejscu prefabrykacji, natomiast na miejscu mamy wykonane konstrukcje żelbetowe wszystkich podpór. Trwają roboty wykończeniowe związane z tymi podporami. Program skierowany jest na potrzeby regionu i to zarówno gmin nadzalewowych, takich jak Tolkmicko, Frombork, Krynica Morska, Kąty Rybackie czy Sztutowo, tych przystani i portów rybackich i portów e, towar, też towarowych, rybacko, rybackich i rybacko-towarowych. Natomiast e, głównym takim odbiorcą jest i dedykowana ta budowa jest dla ożywiania, dla ożywienia województwa warmińsko-mazurskiego, a w szczególności portu w Elblągu. Mamy za zadanie, budując tą infrastrukturę, udostępnić, udostępnić żeglugę dla jednostek miarodajnych. Projekt zakłada te jednostki miarodajne o długości stu metrów, głębokości zanurzenia cztery i pół metra oraz zestawy barkowe o długości stu osiemdziesięciu metrów. Wszystkie te zadania nasze, które w tej chwili realizujemy, mają ożywić operatorów i zachęcić do rozwoju swojej działalności, gdyż wtedy dopiero zostaną pokazane w pełni wartości ekonomiczne z wybudowanej przez Skarb Państwa infrastruktury zapewniającej dostęp do tego portu. Umowę podpisaliśmy w kwietniu zeszłego roku. Przedsięwzięcie jest bardzo wymagające, bo jest to budowa liniowa, musi dziać się na wielu frontach.
Przede wszystkim Budimex ma dość duże doświadczenie w realizacji inwestycji hydrotechnicznych. Trzeba przypomnieć, że dzisiaj jesteśmy na torze wodnym w Elblągu, ale tak naprawdę od kilku lat już uczestniczymy w umocnieniu i udrożnieniu toru wodnego na, na Odrze. Budimex jest obecny na ponad stu trzydziestu kilometrach Odry od, od ponad dwóch lat i nasze doświadczenie też jest oparte na inwestycjach, które zrealizowaliśmy dla urzędów morskich w portach w Gdańsku i Gdyni. Chlubimy się tym. Dzisiaj wody, dzisiaj zamówienia hydrotechniczne to jest trzeci obszar, w którym Budimex czuje się silnie. Jeżeli mówimy o doświadczeniu załogi, to w skali kraju uważam, że mamy najbardziej doświadczonych inżynierów i najbardziej doświadczoną kadrę menedżerską w robotach hydrotechnicznych, którą gromadziliśmy prze, przez lata w naszych zasobach. Jeżeli chodzi o sprzęt, to cały czas budujemy siły własne, ale też korzystamy z naszych partnerów specjalistycznych. To są dość szczególne roboty wymagające innego podejścia niż realizacja kontraktów drogowych czy, czy też kolejowych, ale zasób, który jest na polskim rynku, pozwala nam realizować nawet najbardziej wymagające realizacje. Trzeba tu podkreślić, że, że też w ostatnich dniach podpisaliśmy kontrakt na największy port kontenerowy w, na, na Morzu Bałtyckim i jesteśmy pełni, w pełni do tego zmobilizowani, pod, posiadamy odpowiednie zasoby sprzętowe i zasoby ludzkie, żeby ten kontrakt zrealizować, a to świadczy o tym, że, że dzisiaj tak naprawdę nie ma hydrotechnicznych wyzwań w Polsce dla Budimexu, których nie byliśmy, nie bylibyśmy w stanie się podjąć.
W tej chwili przede wszystkim realizowane są roboty kafarowe. Mamy zrealizowane osiemdziesiąt procent pogrążania grodzic i ponad połowę mikropali i kleszczy kotwiących tą konstrukcję. Cały kontrakt jest mniej więcej zaawansowany w pięćdziesięciu procentach. W tej chwili na budowie pracuje około dwustu pracowników i ponad dwadzieścia jednostek pływających. Mamy pięć zespołów do pogrążania grodzic i pięć zespołów pogrążających mikropale. Planujemy ukończyć pogrążanie grodzic we wrześniu, październiku i wszystkie roboty z tym związane również chcemy ukończyć w tym roku. Do, w sierpniu kończymy podpory obiektu mostowego i rozpoczynamy montaż konstrukcji stalowej. Natomiast w październiku rozpoczynamy roboty drogowe, które też planujemy w, w znaczącej części ukończyć w tym roku.